Cześć.
Cześć kochani, witamy. Witamy z dwoma krzyżóweczkami. Dwie XL-ki po 5.
Zdrapanymi do połowy. Każda z nich.
Już tak. Jedna ma w słowie bonus tunika i tu widzę, mamy tylko literkę A.
A. Mhm.
Ja tu do połowy zdrapałem sobie na przykład 9, połowę naszych literek i już mamy nawet 3 w słowie bonusowym, gdzie mamy kolega.
Ale, ja mam jeden wyraz.
Ale coś za coś.
No.
U żonki już jeden wyraz jest. No to dobra, sprawdźmy, co będzie dalej.
Dobra.
Sprawdźmy, co będzie dalej. Troszkę przybliżę.
Nie za bardzo.
Nie za bardzo, ale chociaż troszkę.
Jest okej. Mhm.
Dobra, podrapię z takim drewnianym patyczkiem. Nim się fajnie drapie i mamy F.
F.
Tu już widzimy literkę F. Ofiara, tak?
Mhm.
Tutaj Rafael. Dobra.
Oficyna na dole.
Oficyna ma nawet. Oficyna.
Mhm.
No nawet jak na literkę F.
To druga krzyżówka.
No to trochę było. W bonusiku nic, a w drugiej co my tu, kochanie, mamy?
Tutaj nie widzę.
Dużo, dużo E, ale literki F nie ma.
Nie ma. Nie ma ani jednej.
Jedziemy dalej. Nasz ukochany X.
Nasze ukochane X, ale jest.
Ukochany. Gdzie ty go masz, Niuniu?
W drugiej krzyżówce na pewno widzę.
Oj, no to ja patrzę na pierwszą.
No ja w drugiej już widzę.
<laughs> Ty już jesteś <laughs> Vox. Dobrze, Vox. No wiadomo, wiadomo, kto to wie. Vox. I tylko w tym Voxie chyba.
Mhm.
No dobra. Co zdrapiemy kolejnego? U. U zdrapiemy, kochani, i będzie tak. Zaczniemy od bonusa.
Jest.
Nie wiem, gdzie ty patrzyłaś, ale ja zacznę od bonusa.
Mamy słowo.
Duch.
No.
Jest duch.
Nad, nie?
Nad?
No, no, no.
Proszę bardzo. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Mhm. Nie ma.
I co? Szukamy i nie widzimy.
Nie ma.
No dobra.
Druga.
Przejedźmy do numeru 2.
Jest.
Unia. Proszę, Unia jest. Tutaj mamy U.
Ustawa.
Ustawa. Ładnie nam się tutaj ustawa otwiera.
Grunwald.
A faktycznie jest dobrze.
Widzisz?
Jest dobrze mieć tu pomocnika.
Z boku lepiej widać.
Tak, czasem robi różnicę.
<laughs>
Okej.
Czwarta taka.
Okej. I jest w bonusiku na pewno.
I. Dobra. Jest.
Fajnie.
Już dogoniliśmy twoją.
Czy ja będę tym tutaj takim szczęśliwcem, który odczaruje bonus?
Też trzy.
Ryki.
Chcielibyśmy, nie?
Pozdrawiamy Ryki, tak, bardzo liczymy na bonusik w końcu. No i na fajne drapanko, tak? Oficyna. Nina.
Nina.
Ładnie nam tutaj, N by fajnie nam tutaj weszło na kolejne słowo.
I więcej nie ma chyba, wiesz?
I chyba pierwsze jest wsio.
No dobra, Unia.
Unia. Unia, Unia.
Unia.
Unia, Unia. Co jeszcze?
I dobry.
Tutaj, tutaj.
A, widzisz.
Zobacz. Poczekaj.
Dobra.
No tutaj dwa. Dwa razy. Jedziemy z kolejną literką E. No to chyba troszkę będzie.
Mhm.
Oj, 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 ile okruszków. Jedziemy od góry.
Mhm.
Debet. Esej od razu. Zrobimy sobie tak. Tutaj mamy Marrakesz.
Marrakesz.
Ser przy okazji.
Rafael.
Tu Rafael. Ner.
Ner. I chyba tylko.
I w jedyneczce wszystko.
Mhm.
No to teraz dwójeczka. Dopiero pierwsza w sektor? O, rejestr. Rejestr. Tutaj zegar. Proszę bardzo, strzelec.
Strzelec.
Dwa razy E.
Matecznik.
Tak.
I chyba będzie wszystko.
I chyba wszystko. Okej.
Ale jeszcze cztery.
Jeszcze jest teraz S.
Sy.
S. W bonusiku brak. W bonusiku brak. Esej.
Mamy.
Pod drugi.
No.
Jest drugi wyraz. Potrzebujemy tego jeszcze jednego, żeby chociaż zdrapeczka nam się zwróciła.
Elegancko. No to działaj z tym sy.
Zobacz. S. Jedziemy. Drapiemy dalej. Nie ma przestoju.
Marrakesz.
Nie ma przestoju.
Dobra.
Tak. A tutaj było. W pierwszej wsio.
Mhm.
Do drugiej. Sektor. Sektor odkrywa nam S-kę. Tutaj kosma.
Osma, osa,
Osa.
osa.
A ta osa koło nosa.
O, tu na krzyżaku i do ustawa, i do strzelec. I. Wsio. Tutaj wszystko.
I jeszcze trzy literki.
Żona mnie zaraz dzieli przez łeb.
<laughs> Nieprawda. I love you.
I love you.
<laughs> I love you. <laughs>
K. K, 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 ryki, ryki, prawie ryki nam się układają. K, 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 misiu, tu jeszcze mamy K.
No jest, jeszcze jest ceramika.
Ej, ja o bonusiku nic nie powiedziałem. Tak szybko wskoczyłem do tej krzyżówki numer 1, że bonusik. Jeszcze jest szansa na bonusik, jeszcze jest.
Pewnie, że tak.
Zawsze trzeba wierzyć do samego końca, pamiętajcie, tak?
Druga krzyżówka.
Dobra. Dobra, K, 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 K. Sektor. No jak ten sektor się zaczął tutaj się rozkręcać, ale no. No. K, wkra, rybak.
Kra, rybak.
Pięknie. I będzie wszystko.
Wszystko. Jeszcze dwie.
Kolejne dwie. Uuu, bonusa nie odkryję. <laughs> Niestety, kochanie. Starałem się jak nigdy, wyszło jak zwykle.
Dobra.
B. Misiu, czy ty widzisz tu jeszcze B?
Nie.
W pierwszej nic, druga. O, jest wyraz. Ba, ba.
I mamy
Baba i mamy drugi.
drugi.
Drugi. Rybak, kurczak, jakby jeszcze wskoczyło nam ry, to byłoby
Ry. To byśmy mieli jeszcze na pewno dwa. No fajnie, fajnie by było.
subcio. Dobra, no to sprawdźmy.
No to... Aha,
Sprawdźmy, na pewno nie będzie X-a. Misiu, mogę cię uspokoić.
no, ale może być V. Co to?
L.
L.
Jejku, co to? <laughs> Hol. Hol.
Aha.
Tak od razu sprawdzam, czy nie było ry, ale nie było.
Nie.
L, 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 L. L w bonusie też nie ma. I pierwszy...
Tu jest Grunwald. A, w pierwszej patrzysz jeszcze.
Nie, misiu, pierwszą kończymy na etapie dwóch. Dwóch, tak. Tak, strzelec. Strzelec, strzelec. No malutko, malutko. Czyli zobaczcie, dwie krzyżówy i w każdej po dwa wyrazy.
Wyrazy, więc no,
Esej, duch, baba i waza.
kontrolne literki sprawdzimy.
Ta zdrapeczka niestety, niestety U, G,
Trzy różne. I zobacz, ile było w bonusiku.
Gdzieś tu coś na dole. O. To nie jest bonusik. A nie, za bonusik wygrana, przepraszam.
No.
O, panie. Na trzy takie maluszki by było. Dobra. To robimy szachermacher szybki, zamianka.
Kolejny.
I zobaczymy tą, którą ja przygotowałem. Z wyrazem kolega.
Mhm.
Jedziemy. O. W pierwszej szukamy o. Od razu tak. Lotnisko od góry ma dwa razy o.
Dużo masz o.
Od razu owoc dwa razy na krzyżaczku pięknie. I tu na krzyżaczku.
Mm.
O, chromosom ma aż trzy razy o. Pięknie.
Mhm.
Pięknie nam się odkrywa. O, mamy od razu w bonusiku. Już
O kurcze.
tylko dwóch. Może jednak go dzisiaj odczaruję. No pierwszy raz w historii na odcinku.
No byśmy chcieli mieć bonusik.
No, nawet i niech tu będzie ta piątka.
Over. 5 zł, nie?
Ale tak.
Ale chcielibyśmy.
No, dobra. I co? W pierwszej wszystko.
Wszystko. Mhm.
Przejedźmy do drugiej. Tutaj już od razu azot. Synagoga też. O, ładnie na krzyżaczku fajnie wyszło.
Mhm.
No i dobra.
I wszystko.
No i dobra. Sprawdzamy dalej.
D.
D jak Danusia. W bonusiku na pewno nie ma. Jest Ada, jest Wanda.
Mhm.
Super, super, kredyt.
Jest kredyt.
Super elegancko kredyt. Dobra. I pierwsza chyba wyczyszczona z literek D, zdrapana. A co mamy?
Islandia.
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 Proszę cię bardzo. Już odkryta Islandia. Dobra.
Nie ma.
Więcej nie widzimy. Jedziemy teraz kolejna. To będzie U. U, tutaj Emu. Tak, na krzyżaczku z Lucyna.
Mhm.
Ile tych imion w tej krzyżówce?
Oj, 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 ale tych U.
Lucyna, Ewa, Ada, Wanda. Zobacz.
No.
Cztery imionka widzę. Czy ty jeszcze coś tu widzisz?
No właśnie nie. Mówię, że nie ma.
Właśnie nie.
Nie ma, nie ma.
Co w drugim? Krucyfiks. Krucyfiks.
Luther.
Krucafiks. Luter jest. Luter. Dobrze. I więcej nie widzimy.
Nie ma.
Nie widzimy, więc sprawdzimy sobie literkę H.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Od razu tu mamy pierwsze H. Pierwsze, pierwsze i.
Trzy literki? Nie, a więcej do końca. Dobra.
Więcej.
No to Nie ma.
Nie ma więcej, dobrze. Czy w zdrapeczce krzyżóweczce numer 2 coś będzie? Też nie ma. Ajajaj, ale nam chynie wysypało tutaj. J. J. Jest tak, tutaj już jest jedno. W bonusiku nic.
Nic.
I tylko jedno.
A tu mamy aż ile?
Tylko jedno. Aż całe zero?
Aż 0.
Aż całe zero. Uuu, no całego zera to dawno nie było.
<laughs>
Dobra, no to tak, zdrapiemy już, widzę chyba nasz ulubiony iksik.
Tak.
I tak kontrolnie przejedźmy, ale ja chyba Xa chyba nie widziałem w pierwszej i tak samo w drugiej.
Ale nie ma. Nie. Nie ma.
Dobra.
Teraz zdrap TV.
Nie, no nie, kracz niuniu, zobacz, zobacz, ja chcę bonus, a ty mi tu V.
O, elegancko. Jejku.
Jejku, Ada już odkrywamy.
Mamy. Mamy.
Od razu tutaj walniemy tak, przejedziemy tu i proszę bardzo, tu ładnie.
Dobrze. Tu. A to jest dużo zawsze, nie? Fajnie.
Tak, w Ewa mamy jeszcze A, tutaj mamy pięknie A.
Fajnie. Ogar mamy, tu mamy tag.
Tak.
Super, fajnie, bo się biało robi, nie?
Tak, rozjaśniło nam się pięknie. Jakby takie
I jeszcze Wanda na końcu ma A.
Ojejku, faktycznie. Sorki, sorki.
Pa, wszystko.
I chyba w pierwszej krzyżóweczce A wszystkie.
Tak.
Jedziemy tutaj sobie, kochani, na drugą. Jedziemy.
No masz co robić. Mhm.
Mówisz, że też się będzie rozjaśniało? Zobacz, pięknie. Tutaj rama dwa razy A. Jest co robić, jest roboty.
Mhm.
Na krzyżaczku. Tutaj na końcu azot. Dodatkowo jeszcze wpadł. I.
I chyba bardzo ładnie zdrapałeś.
Okej. Pięknie.
Bardzo, bardzo ładnie.
I teraz chyba dwie ostatnie, tak? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Jeszcze dwie ostatnie.
No, S.
SK.
A my K chcemy.
SK, a my chcemy K.
K.
Odczarować bonusik, prosimy.
Jak kinia.
Odczarujmy bonusik.
Proszę, proszę.
Ty jak kinia chcemy.
Tak. Chcemy K.
Nie, nie ma więcej.
Dobra. W pierwszej wszystko. Ser. Blisko tutaj ser, Islandia. Syn. Synagoga. Pisz. Pisz, pisz, pisz. Rytm tutaj mamy jeszcze.
Ale patrz, jak w tym bonusie nam nadzieję robią, co? Jeszcze tylko wam brakuje jedna literka.
No i to specjalnie, no.
I tylko jedna.
Dobra, no to czarujemy.
No.
Ja czaruję K. Czary mary.
Czaruj. No.
A drapiemy. Z.
Z.
Z jak Zosia.
Z.
Zosia Samosia chyba zdrapie ten bonus, a nie ja. <laughs>
Ja cię, jeszcze ani jednej nie ma.
Nawet nie mam literki do zdrapania.
Nie ma.
Tutaj mam azot. Ale ty nie mieliśmy, kotku.
No nie.
Zetka jeszcze. To pokazała się Zetka.
No i tu Pilzno jeszcze pisz będziesz miał.
No i niestety, no. Gdzie, gdzie, gdzie? O, jest, czyli pisz, czyli jest pisz.
Masz wyraz, masz wyraz.
Czyli mamy pisz, dobra. A to jest dopiero pierwszy.
No. Pierwsze, no.
Oj, oj, oj. No tym razem, kochani, słabiutko,
No tak, tak słabiutko w tej drugiej. W tej pierwszej to tak fajnie, nie? Po dwa wyrazy. Ale następnym razem będzie lepiej.
ale się pobawiliśmy, podrapaliśmy i będziemy szukać dalej.
Ten bonusik.
Będziemy szukać dalej i
Żeby chociaż był bonus, nawet piąteczka, ale bonusik.
będziemy odczarowywać nasz bonusik kochany, który tutaj, no, takie nasze, jest naszym takim skarbem do odkrycia.
Tak.
A więc zapraszamy.
A zobacz, ile mieliśmy w bonusiku, bo tu sprawdziłeś, a tu nie.
A dobrze, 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 dobrze.
Zobacz.
Jasne. Zobacz, też piętnastak.
Też 15.
Zobaczcie, jakby fajnie wpadło.
No i super. No.
Ale okej.
Nie ma.
Przyjmujemy wyzwanie, kupujemy kolejne.
Oczywiście, ale wiesz co, teraz kupimy te większe.
Większe?
Mhm.
Dobra. Przekonałaś mnie.
Mhm.
Buziaki dla Was.
Do zobaczenia.
Miłego ranka, popołudnia, wieczora. W zależności kiedy oglądacie.
Dokładnie. Dokładnie.
Pa!
Pa!